Dzień dobry Państwu. Jest poniedziałek, 8 czerwca. Zapraszam na wydarzenia, które dostępne są w ogólnopolskiej sieci kablowej Jumbox na kanale 624 oraz na portalach StrimeoTV i jelonka.com. Maria Jęczmyk, zaczynamy. Festiwal Reżyserii Filmowej rozpoczęty. Udany długi weekend w Karpaczu. Tłumy na zabobrzańskim festynie. Spotkania z najlepszymi polskimi reżyserami i aktorami. Projekcje najbardziej interesujących klasyków polskiego i zagranicznego kina oraz pokazy najciekawszych filmów ostatnich lat. Tak ma przebiegać 8. Festiwal Reżyserii Filmowej, który w tym roku po raz pierwszy zorganizowano w Jeleniej Górze.
Gwiazdami tegorocznego festiwalu są Beata Tyszkiewicz i Janusz Majewski, którzy odebrali statuetki Kryształowego Dzika. Ta nagroda przyznawana jest dla aktora za twórczą współpracę z reżyserem, natomiast dla reżysera za całokształt twórczości.
Nie byłam od bardzo wielu lat w Jeleniej Górze. Jakoś tak staram się, powiedziałabym, zachować wspomnienia takie z dzieciństwa, bo tak bywa, że czasem przywiązani jesteśmy i nie chcemy ich zmienić, unowocześnić może. Ale bardzo miła okazja jest taka miła, żeby reżyserzy dali mi nagrodę. Nie wiem za co właściwie, ale może to kumoterstwo. Zastanowię się. Przebadam sprawę dzisiaj.
Każdy festiwal zależy od filmów, które w danym roku są pokazywane. Jak dobre filmy, dobry festiwal. Zobaczymy, jak będzie w tym roku. Tak.
A czy ten rok obfitował w wiele ciekawych produkcji?
No, w tym roku przecież Ida dostała Oscara. Film Bogowie przecież zrobił wielką karierę. Oglądało parę milionów bodajże ludzi. W każdym razie było kilka dobrych filmów i te filmy są tutaj do oceny. Zobaczymy, który wygra. Bo to jest zupełnie co innego dobry film, a dobra reżyseria. To trzeba oddzielić i umiejętnie to uzasadnić, dlaczego film może nie być tak sam sobie ciekawy, ale robota reżyserska jest wartościowa i to będzie nasze zadanie.
Festiwal to również okazja do spotkania z aktorami i reżyserami.
Przed nami kilka dni, ważnych dni, projekcje filmowe, spotkanie z gwiazdami kina. Już dzisiaj pani Beata Tyszkiewicz spotkała się z Jeleniogórzanami.
Pan Zanussi miał też dobre spotkanie, gala otwarcia, także naprawdę jest co robić. Serdecznie wszystkich jeszcze raz zapraszamy. Ty nie marnujcie tego czasu, jeżeli macie chwilę wolnego czasu przed południami, bo zaczynamy od rana do późnego wieczora. Można spotkać ludzi, których normalnie oglądamy w telewizorze. Dziś są w Jeleniej Górze, spacerują po mieście.
Ósmy Festiwal Reżyserii Filmowej będzie trwać do 11 czerwca.
Piękna pogoda i tłumy turystów. Tak w skrócie można podsumować długi weekend. Każdy, kto w ciągu ostatnich dni przyjechał w Karkonosze, nie miał powodów do narzekania.
Czerwcowy długi weekend z pewnością można zaliczyć do udanych. Szczególne powody do zadowolenia mają wszyscy ci, którzy nie musieli pracować i mogli odpocząć. Pogoda dopisała, a dzięki temu prawdziwe oblężenie przeżywają karkonoskie kurorty.
Bardzo dużo ludzi.
Ile trzeba stać w kolejce, żeby wjechać na kopę?
No, nieraz i 3 godzinki.
Ale chętnych nie brakuje.
Jak widać.
Czy tak jest od kilku dni, odkąd mamy tą dobrą pogodę?
Weekend. Weekend ta dobra pogoda zrobiła swoje, nie? Niektórzy sobie przedłużają, bo mają wiadomo, że jest dzisiaj wolny, sobie mogą wykorzystać piątek, tak jak wczoraj przykładowo. No i dzisiaj są efekty tego, nie?
Pogoda jest tak sprzyjająca, że naprawdę nie ma co innego do życzenia. Tylko boimy się kolejki.
A jakie tutaj są atrakcje? W jaki sposób można odpocząć?
Jest naprawdę z dzieckiem, my to pierwszy raz jesteśmy z dzieckiem, jest fantastycznie, jest naprawdę Western City jest ogromnie, park miniatur, wszystko pełno, park wodny, no mnóstwo jest naprawdę, polecam wszystkim z dzieciakami, naprawdę jest rewelacyjnie.
Czyli pani preferuje taki aktywny wypoczynek?
Tak, tak, wczoraj byliśmy nawet na kopie z wózkiem, więc też da radę. Ścieżki są przystosowane, niektóre.
Nie brakuje chętnych na górskie wycieczki. Kolejka do wyciągu na kopę liczyła dziś około 300 metrów. Turyści chętnie odwiedzają Karpacz.
Zazwyczaj <laughs> liczymy, że na naszych 5 tysięcy mieszkańców mamy ponad 25 tysięcy przejezdnych turystów. W tej chwili jesteśmy po telefonicznej ankiecie, obłożenie w ośrodkach wszelkiej wielkości w granicach 90-95%, więc jak widać za mną tłumy.
Słoneczne dni skłaniają do dłuższych pieszych wędrówek. Warto jednak dobrze się do nich przygotować.
Najbardziej wygodnym sposobem to jest mieć ze sobą plecaczek, tak? Z jakimś dobrym posiłkiem, z termosem, z herbatką, no dużo wody, przede wszystkim dzisiaj dodatkowe okrycie, mimo tego, że jest taka pogoda, a nie inna, i przede wszystkim okrycie głowy, a także w tym plecaczku powinny znajdować się przy takiej aurze jak dzisiaj kremy zabezpieczające nas przed poparzeniami, ponieważ tutaj, gdzie w tym momencie stoimy, jest praktycznie bezwietrznie, natomiast u góry operuje wiaterek w granicach 4-5 metrów na sekundę i on jest w miarę rześki, stąd też nie czujemy, jak te promienie słońca operują po naszym ciele. Warto zadbać o okrycie głowy i z dobrym filtrem kremy.
Ratownicy karkonoskiej grupy GOPR ostatnich kilka dni mogą zaliczyć do wyjątkowo spokojnych. Na przełomie maja i czerwca nie musieli ani razu interweniować.
Pozostajemy w temacie. Jeśli urlop, to tylko w górach. Jeśli góry, nie można zapomnieć o Szklarskiej Porębie. Każdy, kto podczas trwania długiego weekendu odwiedził ten kurort, był zadowolony.
Powodem do zadowolenia była nie tylko piękna pogoda, ale również liczne atrakcje, których w Szklarskiej Porębie dla spragnionych wrażeń turystów nie brakuje.
Bardzo dużo ludzi. Nie spodziewaliśmy się chyba aż takiego najazdu turystów. Pogoda dopisała, atrakcje turystyczne właściwie wszystkie dostępne. Widać po ruchu w mieście, jak się przejdzie głównymi ulicami miasta, bardzo dużo turystów.
A turyści przede wszystkim o co pytają?
Przede wszystkim pytają o atrakcje, które tutaj warto odwiedzić, czyli wodospady, na Szrenicę, pytają jak dojść, jak dojechać wyciągiem, nastawieni na rowery, na chodzenie, na aktywny wypoczynek.
Taką formę wypoczynku wybrał m.in. pan Miłosz, który do Szklarskiej Poręby przyjechał za namową znajomych.
Wybrałem akurat Szklarską Porębę, dlatego że znajomi polecali mi to. No i jest to bardzo miłe miejsce do wypoczynku i najbardziej interesowało mnie właśnie wjazd na Szrenicę kolejką.
Wyciągi krzesełkowe cieszą się niesłabnącym powodzeniem nie tylko w zimę. Widoki zapierające dech w piersiach przyciągają wielu turystów do miasta pod Szrenicą. Ile osób dziennie przychodzi tutaj jechać wyciągiem, to jakie to mogą być liczby?
No ja myślę, że to jest w granicach około 2000 osób dziennie w tej chwili.
W każdy weekend tak jest, czy to akurat tylko w lato?
Nie, to akurat nie w tej chwili, ponieważ jest długi weekend, 4 dni, piękna pogoda.
No, pogoda dopisuje, jak widać, także jest ok.
A jakie tutaj są jeszcze inne atrakcje?
Inne atrakcje? No, w Szklarskiej Porębie jest niedaleko, po drodze do Karpacza jest wodospad.
Szklarki?
Tak. Który też warto odwiedzić właśnie po drodze. Zamierzamy tam zajechać. Jeszcze jest warto odwiedzić Zakręt Śmierci.
Wybierając się do Szklarskiej Poręby, warto pamiętać również o Kamieńczyku czy Karkonoskim Centrum Edukacji Ekologicznej.
Mnóstwo atrakcji dla małych i dużych. Tak w skrócie można podsumować festyn rodzinny z okazji Dnia Dziecka, który w niedzielę odbył się na Zabobrzu. Mimo pochmurnej pogody, podczas imprezy bawiło się kilka tysięcy osób.
Choć ostatni dzień długiego weekendu nie był już tak słoneczny jak poprzednie, to na festyn przyszło kilka tysięcy osób. Nie było sposobu się nudzić. Wydarzenie zorganizowała Jeleniogórska Spółdzielnia Mieszkaniowa.
Bardzo się cieszę, że udało nam się zorganizować drugi rodzinny piknik z okazji Dnia Dziecka. W zeszłym roku żeśmy zapoczątkowali, w tym roku dzięki sponsorom, a jest ich całe mnóstwo, udało nam się ten piknik zorganizować.
Oczywiście jak najbardziej są potrzebne, szczególnie dla dzieci, które mogą właśnie skorzystać z tego rodzaju wypoczynku.
A co się panu tutaj najbardziej podoba, bo to są atrakcje nie tylko dla dzieci.
Za chwilę mają się odbyć takie zawody w tych kulach, które chyba są największą tutaj atrakcją. Bardzo mi się podoba i czekam właśnie, a kiedy się zaczną.
Pan jest mieszkańcem Zabobrza?
Tak, jestem mieszkańcem Zabobrza.
Pierwszy raz na tym pikniku rodzinnym?
Chyba tak. Wcześniej chyba były, ale było wiele mniejszy, teraz jest lepszy.
Fajna sprawa, można przyjść z rodziną.
Bardzo dobry pomysł, szczególnie dla najmłodszych.
No właśnie, jakie atrakcje tutaj dla dzieci czekają?
No przede wszystkim malowanie twarzy. <laughs> No co, podoba mi się też, że są takie zamki tutaj dmuchane, baloniki, że przedstawienia się odbywają, że wystawa Lego właśnie, szczególnie dla chłopaków, bo najwięcej chłopaków tam jest. No i co, i fajnie, ogólnie uważam, że można by było organizować częściej takie imprezy.
Co ci się najbardziej tutaj dzisiaj podoba?
Wystawa Lego, zrobiłem tam kosmiczny statek Kosmi Skorpion. Tak go nazwałem. Zrobiłem czerwonego ludka z pomarańczową maską. I bardzo chciałbym tam wejść.
A z kim ty dzisiaj przyszedłeś na ten festyn?
Z mamą.
A powiedz mi, to mama namawiała ciebie, czy ty namawiałeś mamę, żeby tutaj przyjść?
Mama mnie namawiała.
I co, nie żałujesz, że jesteś?
Nie żałuję.
Atrakcji nie brakowało. Przygotowano wiele konkursów, gier i zabaw. Było coś dla małych i tych większych dzieci. Organizatorzy zadbali też o słodki poczęstunek. Darmowa wata cukrowa i prażona kukurydza niezmiennie cieszyły się powodzeniem. Impreza trwała do godziny 20.
Osobowości polskiego i światowego kina. Wszyscy zgromadzeni w jednym miejscu. Taki cel postawił sobie Konrad Tomaszewski, który w Jeleniej Górze tworzy Galerię Gwiazd. Dzięki ósmemu Festiwalowi Reżyserii Filmowej galeria zyska nowe eksponaty.
Po Danucie Stence i Grażynie Wolszczak przyszedł czas na odlew twarzy Andrzeja Krakowskiego, kolejnej osobowości polskiego kina. Rzeźby powstają w pracowni Konrada Tomaszewskiego, artysty, plastyka rozmiłowanego w szkle.
Nie, ja mam duże zaufanie do Konrada Tomaszewskiego i jeżeli to jest raczej ciekawość co do procesu, bo mnie właśnie takie rzeczy intrygują, jak to działa. Za chwilę zamrę zaniemówię i będę nieruchomy przez jakiś czas, żeby po prostu powstała nowa rzeźba w Galerii Gwiazd.
Tworzenie formy do odlewu szkła to zajęcie dla cierpliwych. Najpierw twarz modela jest zabezpieczana specjalnymi kremami, później nakładana jest na nią silikonowa masa. Pod koniec żmudnego procesu powstają szklane odlewy twarzy, które mają zostać wyeksponowane w planowanej Alei Gwiazd.
Prezydent poprosił mnie, żebym w tej chwili zdokumentował wszystkie postacie, które tylko się da zdokumentować, co niniejszym czynię. Twarze wykonane ze szkła będą podświetlone od tyłu, stąd myślę, że żadne Międzyzdroje Los Angeles tutaj się nie będzie mogło z nami równać. Nasze twarze będą wyjątkowe.
W planach jest również odtworzenie w szkle m.in. twarzy Krzysztofa Zanussiego. Ile odlewów wejdzie w skład Alei Gwiazd oraz kiedy i gdzie powstanie, tego na razie nie wiadomo.
To już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. W imieniu Magdaleny Florczykowskiej zapraszam na wydarzenia środowe. A już za chwilę program Gość Dnia. Przemysław Kołpajew będzie rozmawiał z Romualdem Szpotem, dyrektorem Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego.